Cześć, witaj na blogu pracabezszefa.pl. W dzisiejszym poradniku chciałbym pokazać Ci, jak uruchomić dotacje i darowizny na WordPressie przez TPay. Zobacz, że w poprzednim poradniku pokazałem Ci, jak uruchomić dotacje przez PayU, a dzisiaj zajmiemy się obsłużeniem dotacji na WordPressie przez TPay. I aby uruchomić sobie dotację przez TPay, musimy uruchomić sobie poradnik, jak uruchomić płatny dostęp do treści przez TPay, ponieważ uruchomienie dotacji będzie bardzo podobne, ale jednak nieznacznie się ono różni. I tutaj znajdź sobie właśnie taki poradnik, płatny dostęp do treści przez TPay na WordPressie, tutorial. Otwórz sobie ten wpis, no i za chwilę zobaczysz, jak uruchomić dotację. Ten poradnik nieznacznie będzie się różnił, ale tak naprawdę musisz wykonać wszystkie niezbędne kroki, aby aktywować sobie dotację na WordPressie. A więc w pierwszym kroku musisz sobie zarejestrować konto w serwisie TPay. Tutaj możesz sobie kliknąć na ten link i zostaniesz przeniesiony do formularza rejestracji konta firmowego w TPay. W kroku drugim musisz zalogować się w serwisie TPay, a więc kliknij sobie na ten link i tutaj musisz oczywiście podać ID sprzedawcy i hasło, które otrzymałeś po rejestracji. A więc mój ID sprzedawcy jest właśnie taki i hasło. I klikam zaloguj się. Przechodzimy do kolejnego kroku, ciąg dalszy rejestracji w TPay. Po zalogowaniu należy uiścić opłatę aktywacyjną z konta firmowego, przesłać dwustronny skan dowodu osobistego, dokument potwierdzający istnienie firmy CEIDG oraz dokument potwierdzający stronę firmową, gdzie zostanie uruchomiona sprzedaż. I tutaj jeżeli pierwszy raz będziesz sobie rejestrował konto, to oczywiście będziesz musiał tutaj dokonać pełnej aktywacji, pełnej rejestracji konta. W kroku czwartym przejdź do zakładki ustawienia powiadomienia. A więc tutaj zobacz. Ustawienia powiadomienia. Musimy tutaj oczywiście w kroku czwartym musimy wykonać ustawienia zgodnie z tym screenem, a więc zobacz, wszystkie, tak. I tutaj mamy kod bezpieczeństwa, który zostanie wykorzystany przy realizacji transakcji w TPay oraz tutaj mamy dwie opcje, nie i tak. Weryfikuj certyfikat serwera nie i wymagaj sumy kontrolnej tak. Dokładnie tak jak tutaj. A więc jeżeli ustawiłeś już sobie dane w TPay, to przejdź do kroku piątego. Szybkim krokiem przechodzisz do konfiguracji płatności. W panelu TPay wybierz opcję ustawienia tryb testowy. Z menu rozwijanego wybierz opcję włączony, a więc ustawienia tryb testowy i tutaj pamiętaj, aby włączyć tą opcję i zapisać. I w tym momencie możesz sobie uruchomić testowe dotacje, testowe darowizny na WordPressie.
A więc możesz sobie za darmo przetestować, czy te płatności, czy te darowizny poprawnie są przekazywane na Twoim blogu. Ok, przechodzimy do kroku szóstego. W tym momencie czas uruchomić testowe płatności TPay na WordPressie i należy pobrać wtyczkę Fast MicroPay na bloga. A więc klikamy tutaj i nasza wtyczka Fast MicroPay z rozszerzeniem zip pobrała się na dysk komputera. Teraz w kroku siódmym należy zainstalować wtyczkę Fast MicroPay, przejść do zakładki wtyczki, dodaj nową, wyślij na serwer i włącz plugin. A więc musisz zalogować się do swojego bloga WordPress. Ja już się zalogowałem, pracabezszefa.pl/wpadmin. Przechodzisz do zakładki wtyczki, dodaj nową, wyślij na serwer, wybierz plik i z dysku komputera wgrywasz właśnie rozszerzenie wtyczki fastmicropay.zip, otwórz, zainstaluj teraz i włącz wtyczkę. W tym momencie zainstalowałeś wtyczkę Fast MicroPay na blogu WordPress. Teraz przejdź do kroku ósmego, ustawienia mikropłatności. A więc przechodzimy do zakładki ustawienia mikropłatności i tutaj zobacz, mamy formularz generowania licencji. I zobacz, teraz możesz sobie wygenerować licencję testową. Licencja testowa aktywuje wszystkie funkcje wtyczki. Licencja testowa jest aktywna przez 3 dni, a więc masz 72 godziny na przetestowanie tej wtyczki całkowicie za darmo. Możesz sobie wygenerować taki klucz licencji, który tutaj należy wkleić. Możesz sobie wygenerować ten klucz licencji właśnie w tym formularzu. A więc podajesz nazwę swojej strony internetowej http://pracabezszefa.pl i kliknij generuj licencję. Po wpisaniu domeny, po kliknięciu przycisku generuj licencję otrzymasz taki klucz i ten klucz należy właśnie tutaj wkleić do panelu wtyczki Fast MicroPay. A więc możesz sobie kliknąć tutaj na ten przycisk wygeneruj licencję testową. Ja już mam taki klucz licencji, klikam przycisk zapisz i w tym momencie zobacz, że wtyczka aktywowała wszystkie funkcje niezbędne do uruchomienia płatności i dotacji na WordPressie. Przejdź do zakładki usługi i zobacz, tutaj już mam zdefiniowane wszystkie usługi, jakie mam uruchomione w tym momencie, ponieważ tą wtyczkę już wcześniej wykorzystywałem na blogu pracabezszefa.pl. Trwałą licencję możesz zamówić sobie z tego pomarańczowego przycisku. Zostajesz przeniesiony na stronę fastmicropay.pl i tutaj masz trzy rodzaje licencji do wyboru.
A więc wybierz odpowiednią opcję, jeżeli przekonasz się do funkcjonalności tej wtyczki. I teraz przechodzimy do kroku 11. Jesteśmy już blisko uruchomienia dotacji na naszym WordPressie przez TPay. Musimy dodać sobie nową usługę w TPay, a więc kliknij zakładkę Usługi, dodaj nową usługę i wybierz TPay płatności online. Przechodzimy dalej. Formularz konfiguracji usługi. Wtyczka Fast MicroPay automatycznie generuje formularz konfiguracji usługi płatności internetowych TPay. To jest właśnie formularz konfiguracji płatności internetowych TPay. Przechodzimy dalej. Jak wypełnić pola formularza? Nazwa formularza może być dowolna, a więc dajemy tutaj dotacja. Przechodzimy dalej. ID użytkownika. W polu ID użytkownika wpisz ID sprzedawcy, login do systemu TPay, a więc jest to, krótko mówiąc, login do systemu TPay. A więc jest to ten login, który otrzymujesz podczas rejestracji konta w serwisie TPay. Cena. Jeżeli chcesz uruchomić dotację, polecam Ci, abyś ustawił cenę na 0. To oznacza, że użytkownicy będą mogli podać własną kwotę dotacji pod przeglądarką internetową. Ważność kodu dostępu, ważność dostępu to jest jeden dzień. Kod bezpieczeństwa. Kod bezpieczeństwa znajdziesz w panelu TPay w ustawienia, powiadomienia i tutaj masz właśnie ten kod bezpieczeństwa. Skopiuj sobie ten kod i wklej do panelu wtyczki Fast MicroPay. Kod przycisku może być dotacja. Jest to przycisk pod przeglądarką internetową. Zaznacz sobie ten checkbox dotacja, ponieważ w tym poradniku pokazuję Ci, jak uruchomić dotację. I aby uruchomić sobie jeszcze dotację na WordPressie, musisz w takich nawiasach klamerkowych, takich jak code i submit, umieścić tekst donation. Donation oznacza, że pod przeglądarką zostanie wyświetlone pole do wpisywania kwoty dotacji i opis transakcji. Opis transakcji tutaj możemy dać także dotacja i zapisujemy naszą usługę. W tym momencie zdefiniowaliśmy sobie usługę o nazwie dotacja. Przechodzimy do kroku 13 tak naprawdę. Musimy sobie tutaj przełączyć statusy naszej usługi. Musimy włączyć naszą usługę. A więc zobacz, tutaj mamy usługę wyłączoną. Kliknij na czerwony status i masz już włączoną usługę dotacji.
Przechodzisz dalej. Testowa sprzedaż płatnej treści na WordPressie. W tym momencie nie będziemy sprzedawać treści, tylko będziemy uruchamiać sobie dotacje na WordPressie, a więc ten poradnik już nam nie będzie potrzebny. Zobacz, jak bardzo prosto uruchomić dotację. Uruchomienie dotacji działa bardzo podobnie jak sprzedaż płatnej treści. Dotacja na blogu pracabezszefa.pl. I tutaj dajmy sobie tylko komunikat. Dziękujemy za wykonanie dotacji. I aby uruchomić sobie dotację pod przeglądarką internetową, aby wyświetlić sobie okno, aby ludzie mogli wykonywać dotacje, zaznacz ten tekst, kliknij ikonkę mikropłatności. Pomiędzy znacznikami FMP znajduje się materiał płatny. Jeżeli oglądałeś wszystkie poradniki dotyczące wtyczki Fast MicroPay, działa to właśnie w taki sposób. I zobacz teraz, wybierz usługę mikropłatności, usługę dotacja, którą przed chwilą stworzyliśmy. I w tym momencie możemy już uruchomić naszą dotację na WordPressie, a więc publikujemy nasz wpis, uruchamiamy naszą stronę pod przeglądarką, podaj kwotę dotacji, na przykład 199 zł, podaj maila edudamarek@gmail.com, kliknij przycisk dotacja, zapłać, przekaż 199 zł i w tym momencie pamiętaj, że jest to tryb testowy, a więc pieniądze nie zostaną w rzeczywistości pobrane z mojego konta. Zostajesz przeniesiony do wykonania dotacji. Marek Duda. Następny krok. Jest to tryb testowy. Tutaj byś został przeniesiony oczywiście do prawdziwego banku, gdzie musiałbyś wykonać opłatę. I zobacz, w tym momencie w trybie testowym płatność została zaksięgowana poprawnie. Klikam przycisk dalej. I tutaj trwa w tym momencie weryfikacja płatności w serwisie zewnętrznym. Musimy chwilkę poczekać. I zobacz, w tym momencie wykonaliśmy dotację. Osoba wykonująca dotację otrzymała komunikat: dziękujemy za wykonanie dotacji, a więc ma pewność, że ta dotacja została przesłana. Ilość dotacji, cenę dotacji na szybko możesz sobie tutaj zweryfikować w statystykach. Jak sobie odświeżysz, to zobacz, w tym momencie mamy już pierwszą kwotę 199 zł. Jest to właśnie pierwsza dotacja, jest to dotacja testowa. Jeżeli chcesz uruchomić sobie prawdziwą dotację na WordPressie, przejdź do panelu TPay, przejdź sobie do zakładki ustawienia tryb testowy i ten tryb testowy wyłącz. Od tego momentu będziesz mógł otrzymywać dotacje przez panel płatności TPay. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące uruchomienia dotacji na WordPressie, to zapraszam Cię do komentarzy poniżej.